Hej, hej, moje drogie, moi drodzy, witam Was w mikrorecenzji na Insta i na jakieś inne portale społecznościowe książki Uleczyć Boga w sobie. Jest to rozmowa to redaktora Tomasza Terlikowskiego z profesorem Krzysztofem Krajewskim-Siudą. Jest to rozmowa bardzo erudycyjna, bardzo ciekawa. Więcej oczywiście z cytatami opisałem na YouTube. Tutaj mogę wam tylko powiedzieć, że dotykają oni najróżniejszych tematów. Czyta się to z zapartym tchem. Oczywiście wiadomo, że bardziej interesujące będzie to dla chrześcijan ogólnie niż pewnie dla niewierzących. Ode mnie leci solidne dziesięć na dziesięć, duża polecajka. Sięgnijcie po to, naprawdę zachęcam. A jeśli chcielibyście wygrać bon do Empiku na kwotę pięćdziesiąt złotych, to wystarczy, że zaczniecie komentować i głosować na karcie społeczności. A jeśli chcielibyście zadać pytanie któremuś z pisarzy, którzy będą się u mnie pojawiali co miesiąc, już mieliśmy w styczniu i lutym pierwsze wywiady, no to również zapraszam na kartę społeczności. I to już wszystko. Dzięki. Cześć.